Jak jedziemy w las, szosa czy jak?
Do Przysieka, w prawo, równoległą.
Las, las.
Tak jest.
No jak wy żeście pływali ostatnio w tym lesie, czy nie?
Ja bym w las.
Powiedz mi.
Nie, przyjechał.
Ostatnio właśnie była taka maź i kurde taki...
My ze, my ze Sławkiem sześć paczek jechaliśmy. Nie wiem jak wy. Z górki z wiatrem.
Ty jak wyjechaliśmy na Tigrzy, kurwa, tak nasłuchało tak pięknie, że...
Z górki z wiatrem.
Ale w którą? Od, odjeżdżaliście od Torunia, czy, czy już z powrotem?
Nie, z powrotem już.
Powrotem, słuchaj, i z górki.
A Krzychu nie jedzie, nie?
Nie, Krzyku na narty.
Aha.
On samochodem za nami. Będzie formę trenował.
I jak widać, zima w pełni. Pięcioro nieustraszonych jak zwykle. Temperatura powietrza minus osiem, odczuwalna wiadomo jest większa na rowerze. Ale jedziemy, trochę w las wjedziemy, myślę, że będzie dobrze.
Byłem na Rypinkowo, za Kejkurem, koło Andrzeja, biegłem do Wisły.
O.
Nie, ja mam wymierzone, raz. Wiesz, ja rowerem mierzyłem wcześniej.
Aha.
Ty Meridę wziąłem i...
Ja na razie biegam po stadionie na Świętych Święta.
A, to się w głowie, ale... Ja sobie się to kręcił do dwóch godzin,
Sławek tu pracuje na całą grupę, jest tu najsilniejszy.
A jak? <laughs>
To może ciągnąć ten wózek.
Ten karawan!
Pięć.
Ale ciepło dzisiaj, nie jest tak źle.
Nie jest źle, bo wiatru nie masz takiego.
No, w las sobie pojedziemy, na spokojnie dzisiaj.
Tak.
Trochę popatrzymy, co się w lesie dzieje. Zwierzaki może jakieś zobaczymy.
Tak jest. I tak, nieustraszony Sławek, nieustraszony Rysiu. To już w ogóle potencjał klubu. No Włodek to już historia. To już jest Włodek. No i Zbyniu.
Jeżdżący zawsze i wszędzie.
Jeżdżący zawsze i wszędzie. O każdej porze dnia i nocy. I tak pięcioro nieustraszonych jedzie. Jedziemy na Olek, na Barbarkę. No jakoś będzie dobrze.
To mieszka, nie?
Skręcamy na Barbarkę. Już trasa się robi terenowa bardziej.
Piękna zima, dużo śniegu. Jedziemy sobie. Piękna sceneria. Sławek wziął korkowca z domu, może jakiego dzika upolujemy. Teren ciężki, widać, tu wszystko się może wydarzyć, ale taka jest zima. Już jest wszystko dobrze. O, widać, ciężko jest. Ruszył Rysiu, to już dobrze.
Proszę, jedzie dalej.
Warunki ciężkie.
Pomocni!
Pięknie.
Kierownicę i uwaga na drzwi.
No ile roboty to. I T T C dziś robi jako serwis, no proszę.
Proszę panowie, nie odjeżdżajcie za daleko.
Ja dobra.
A w Łodzie już na szosie?
Tak. Samochód z opresji wyciągnięty i znowu T T C zrobił dobry uczynek. To już na Gwiazdora. Zbyniu nas goni tu. O, proszę. Proszę, tak się jeździ. No proszę państwa, cały? Pogotowia nie trzeba?
Jedziemy, trzeba być twardym!
To jest twardziel.
Rower chyba musi.
Takich zawodników nam potrzeba. A biało jak na Syberii. Już na szosę. Jednak asfalt to jest asfalt. Obojętnie w jakiej postaci, ale asfalt. Śnieg zaczyna pruszyć. Jedziemy pod wiatr. Zbyniu, cały jesteś?
Wiesz, że Ryśkowi się wkręcił list w łańcuch, to chciał przelecieć i trafił na łańcuch i zębatki.
Lis. No widzisz. Wydłoba. Mówiłem, uważać na zwierzęta. I jesteśmy na Olku. Jeszcze około pięciu kilometrów. I będzie upragniona herbata i napoje. Z sokiem.
Ale ile lżej, nie?
Wszystko w porządku, tak. Gdzie ten list ci tu przeleciał, Rysiu?
No z łańcucha musiałem wyjmować. Już bym finiszował na wrzosach, żeby nie ten lis cholerny.
Ja ci mówię, rude to rude.
Rude zawsze fałszywe podobno.
Sławuś. Sławek zawsze niezmordowany. Potencjał. Co, z brodą cieplej, co? Wiadomo.
To włosy, to włosy, nie?
Tak.
To jak ktoś od tego to...
No cześć.
No to
To idzie.
W prawo jedziemy.
Brawo!
Ostro w zakręt, chłopaki.
Tu nie ma drogi, kurde.
Wiraż. Chyba. Ja, ale trzydzieści dziewięć dwadzieścia siedem Andrzej.
Tak? Tak.
Dobra.
Dobra, jedziemy. Ten podjazd był ekstremalny, ale Zbyniu podjechał, to jest szatan. Na tej swojej przełajówce.
Na herbatę.
Tak.
Z Międzylej.
Ja zmykam, wiecie?
I jedziemy teraz na herbatkę. Przejechaliśmy dziś czterdzieści kilometrów w śniegu, w ciężkim śniegu, w ciężkich górkach. Teren. Wyjeżdżamy na asfalt. Rysiu już tam czeka z herbatką na nas. Może coś tam będzie więcej, zobaczymy. Że do miłego. No jestem zadowolony, że chłopaki zrobili dziś dobry uczynek. Naprawdę. Pochwalam za to. Chodź, Zbyniu! Jedziesz? Heja, cześć! Sławek tu ma swoje drogi, kanały. O. I dojechaliśmy. I choćbym chciał się napić, to sam lód w bidonie. O, tak, tak wygląda. O, i jak mam tu pić? Do miłego.